No dobra, to zacznijmy od Belgii. Wyglądasz jak harle, harlejowiec.
Bo to, bo kurtkę sobie założyłem, no daj spokój. No oprócz tego mam normalne dżinsy, t-shirt, wszystko.
Ale jesteś harlejowcem?
W swoich ustach, ustach to brzmi jako Belga i...
O Boże, no normalnie pytam, bo nic o tym nie wiem, dlatego jestem zaskoczony. O!
Nie no, jestem na etapie hodowania brzucha, w związku z czym jakby wiesz, muszę nosić coraz większe ciuchy w Harley Davidsonie robią, robią, robią największe.
Ale słuchaj, od dziś jesteś tym harlejowcem?
<laughs> Nie, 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 nie. Wydaje mi się, że to, że to nie jest coś, czym należy się ukrywać, ani też nie należy się tym chwalić, no Boże jedyny. No, jeździłem jak byłem mały na rowerze, teraz jeżdżę na, na motocyklu, trwa to już parę lat.
A to pokaż swój motor.
A mój motor jest moją częścią intymną, albowiem jak każdy jest przedłużeniem tejże, więc, więc, więc pozostanie gdzieś tam ukryty.
Aha. To pokaż kurtkę. Co tu masz?
Mam, mam, proszę, proszę, poprzednio mnie dotykałeś, teraz też możesz, teraz też możesz.
Właśnie mam się nie dotykać, tak? Tutaj coś ładnego takiego. To oryginalne jest, tak? Z fabryki Harley'a gdzieś za szyją.
Jesteś strasznie złośliwy, naprawdę.
O Jezu, no przepraszam, no pytam, no ale jestem...
Jestem do tego zupełnie nieprzyzwyczajony.
<laughs> Powiedz mi, kogo według jakiego klucza zapraszasz do swojego programu? Czy teraz będą na przykład Harley'owcy?
No...
Ja mówię o jeździe figurowej, tak?
To są, poproszę inny zestaw pytań.
A dlaczego? Pytam o pracę, nie pytam o życie prywatne.
Ja nie wiem, ale słuchaj, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, kto jest Harley'owcem, wiesz, bo to ja się nie, jakby nie udzielam za bardzo w tym środowisku, eee,
Aha. A jednak, czyli jesteś takim noworyszem, co?
że noworyszem.
N- nowicjuszem.
Nie, nie, ja, ja, ja jeżdżę od jakiegoś czasu, tylko się nie udzielam w tym, w tym, w tym środowisku.
Okej.
Nowicjusz a noworysz to są dwa różne pojęcia.
Ale jest tak, że... Zgadza się. Yy, ale jest tak, że w sobotę wsiadasz i takim tabunem tych harley'owców jeździsz, czy nie?
No właśnie, ja nie mam, ja nie mam takiej zajawki, żeby jeździć, jeździć, że wracam sobie do domu, przebieram się z trampek czy garnituru w uniform i sobie jeżdżę, tak jak to się mówi, popylam.
Właśnie nie. No dzisiaj przebrałeś się, no.
Tylko nie, ja założyłem brązową kurtkę z napisem.
A nie, to nie przebranie, dobra. Znowu obraziłem.
E, po, po, poza tym, nie, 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 ja się nie czuję obrażony. To naprawdę ratuje w niektórych sytuacjach.
Aha.
Ja traktuję motocykl jak środek transportu, jeżdżę wszędzie, gdzie tylko mogę motocyklem, jak tylko się zaczyna sezon i tyle. Nie mam, nie, nie, nie dorabiam sobie do tego żadnej, żadnej ideologii.
Środek transportu.
Bardzo wygodny w Warszawie.
Ale nie czujesz się jako przecinak, który jest niebezpieczny, jest dawcą organów?
Nie, nie, jest, nie jestem przecinak, bo nie jeżdżę na szlifierze, a poza tym przecinak mówią e, tacy kierowcy, a po pierwsze o tramwajach, a po, a po drugie, wiesz, dawcy organów mówią ci wszyscy kierowcy w małolitrażowych e, samochodach, którym wszystko przeszkadza, jak jadą na działkę.
O tramwajach. A dawca organów? Ale nie jeździsz w wózku na przykład na godzinę? A, tu cię mam.
Takie, te, takie, takie pytania przy tym emblemacie nie, nie rokują do, że tak powiem, szczerej odpowiedzi.